Co warto wiedzieć w tym momencie Twojego życia? Pokazuje się księżniczka różdżek, pokazuje się karta daremność i wisielec. Kochani, przede wszystkim tutaj jest pewnego rodzaju ostrzeżenie przed taką tendencją do umartwiania się. E, umartwiania się do również mm, negatywnych myśli, czyli jakby uważajmy <clears throat> na to, co myślimy, bo tutaj ewidentnie pokazuje się, że nasze myśli, które myślimy, nie są niczym dla nas dobrym i wspierającym, jeżeli chodzi o ten moment naszego życia, tak? Wręcz powiedziałabym, że należałoby tutaj mieć taką postawę, takie podejście, że nie muszę wierzyć we wszystkie swoje myśli, tak? Czy też w to, co się gdzieś tam w mojej przestrzeni pojawia. Tutaj jest wskazówka też do tego, kochani, żeby uwolnić się z takiej tendencji składania siebie w ofierze. Zatrzymajcie się, kochani, i zobaczcie, zobaczcie pewne sprawy z innej perspektywy. Jest tutaj potrzeba zobaczenia czegoś z innej perspektywy i zadbania o siebie. Zadbania o siebie w tym sensie, żeby właśnie nie wchodzić w pozycję ofiary, tylko właśnie otworzyć się na możliwości, które są zdecydowanie w tej sytuacji, w tym momencie waszego życia i otworzyć się na kreowanie i kreować wszystko to, co najlepsze i to, co najpiękniejsze. Ja bym powiedziała, że tutaj to, co was uwolni, to, co wam doda mocy, to działanie, yy, takie działanie rzeczywiste, gdzie wstaję, idę i coś tworzę. Nie myślenie i to jeszcze myślenie w pozycji niemocy, w pozycji poświęcam się i tak dalej, tak? Rada, kochani, dla Was na ten moment. Może pewne sprawy trzeba tutaj wyjaśnić, rozświetlić, uzdrowić. Może trzeba komuś wybaczyć, może trzeba sobie wybaczyć. Um, wyjść też z takiej pozycji oceniania. To przyniesie Wam bardzo dużą ulgę. I to podejście, wszystko działa na moją korzyść i wszystko jest właściwe, będzie dla Was takie dobre i wspierające.